Słuchacie R M F MAXXX, to jest magazyn reporterski. Michał Michta, zapraszam. Budowa warta i ponad milion złotych kładki, a może tańsze rozwiązanie i mniej uciążliwe, jak na przykład sygnalizacja świetlna. W Kielcach trwają konsultacje dotyczące tego, jak powinno wyglądać przejście przez Aleję Solidarności na wysokości dawnego Eksbudu. Za chwilę powiemy Wam o ciekawym narzędziu, jakie przygotowało dla Was Stowarzyszenie Kieleckie Inwestycje. Najpierw jednak głos oddamy Miejskiemu Zarządowi Dróg, który na swojej stronie zamieścił wizualizację kładki, a teraz pyta mieszkańców o zdanie w tej sprawie. Przed mikrofonem rzecznik M Z D Jarosław Skrzydło.
Czekamy na opinię Kielczan, swoje opinie dotyczące tego, czy ta kładka jest potrzebna, bo tego dotyczą konsulta-, konsultacje społeczne, czyli czy jest potrzeba budowy takiego obiektu, czy też nie. Można te swoje opinie składać do nas na adres mailowy rzecznik małpa m z d kropka kielce kropka p l. Takie opinie do nas wpływają, ale tutaj zaznaczam, że nie będziemy przy tworzeniu raportu z konsultacji społecznych uwzględniać opinii anonimowych, czyli żeby opinia była ważna, to powinno być imię, nazwisko i dane adresowe osoby opinię zgłaszającej. Te konsultacje będą trwać do dnia osiemnastego czerwca.
Miejski Zarząd Dróg na swojej stronie przedstawił tylko wizualizację kładki. Brakuje tam informacji o innych, alternatywnych formach przejścia przez jezdnię. Te informacje znajdziemy natomiast na stronie Stowarzyszenia Kieleckie Inwestycje, które zaangażowało się w konsultacje, no i udostępniło Kielczanom ciekawe narzędzie, dzięki któremu można nie tylko zapoznać się z innymi możliwościami przejścia przez Aleję Solidarności w tym miejscu, ale także zaproponować inne zadania, bardziej potrzebne, jakie miasto mogłoby zrealizować za pieniądze, które teraz chce wydać na kładkę.
Rafał Zamojski, Stowarzyszenie Kieleckie Inwestycje. No jak wiadomo, tego typu tematy są dla nas bardzo ważne. Między innymi prowadzimy projekt Kielecki Rzecznik Osób Niezmotoryzowanych, a to miejsce właśnie dotyczy w dużej mierze osób niezmotoryzowanych. My występowaliśmy zwykłym pismem o rozważenie tutaj możliwości przeprowadzenia rzeczowych, prawdziwych konsultacji dotyczących właśnie tego miejskiego pomysłu, M Z D-owskiego pomysłu zrobienia tam kładki. Wiemy, że część urzędników się do tego przychyla, M Z D chciałoby zrobić tą kładkę, ale ostatecznie te konsultacje zostały ogłoszone. Z tym, że one zostały ogłoszone w taki sposób, który budzi wątpliwości, bo tak naprawdę M Z D nie pokazało żadnych alternatyw, nie wyjaśniło, dlaczego uważa, że inne rozwiązania nie są właściwe i dobre, o wiele tańsze. No w ogóle nie, też nie pokazało, ile ta kładka miałaby kosztować, a miał, miałby być to koszt bezpośrednio z budżetu miasta, bez żadnego zewnętrznego dofinansowania. Dlatego wymyśliliśmy takie nowe internetowe narzędzie, które po raz pierwszy właśnie zastosowaliśmy przy tych konsultacjach, ale myślę, że będzie nam się przydawać w przyszłości. Otóż chcemy po pierwsze, pokazując cały kontekst i ro- rozmaite alternatywy, pozwolić mieszkańcom jakby zdecydować, czy chcą tą kładkę, czy też może właśnie jakieś inne rozwiązania, ale też jakby rozwijamy tutaj tą taką jakby obywatelską wyobraźnię. To znaczy, mając do dyspozycji Milion trzysta tysięcy złotych budżetu miasta, można je wydać na różne cele. I my też zwracamy uwagę, biorąc pod uwagę cenniki między innymi z budżetu obywatelskiego, no bo generalnie zweryfikowane cenniki na różne miejskie inwestycje, począwszy od rzeczy drobnych, jak na przykład remonty chodników, zasadzenia drzewek, tudzież ławki, których też w Kielcach brakuje, a skończywszy na rzeczach większych, jak na przykład jakieś tam większe projekty, które nie uzyskały wystarczającej liczby głosów w ramach głosowania w budżecie obywatelskim, że te pieniądze można by wydać w jakiś inny sposób. Dlatego też u nas w ramach tego, tej strony internetowej, którą uruchomiliśmy, można wybrać, jeżeli się nie zgadzamy na kładkę, można wybrać na przykład przejście dla pieszych z sygnalizacją świetlną w tym miejscu, które jest wielokroć tańsze, i do tego dodać, jeżeli oczywiście chcemy, inne propozycje, które naszym zdaniem byłyby lepsze, które by się zamykały w tej kwocie milion trzysta tysięcy złotych. Oczywiście możemy też uznać, że tą kwotę no, z powrotem oddajemy do budżetu miasta. Jakby jest tutaj wiele różnych możliwości, jest przekierowanie do rzecznika Miejskiego Zarządu Dróg i tam te wszystkie maile do niego trafiają. No, dzięki temu, jak sądzimy, Miejski Zarząd Dróg i w ogóle władze miasta będą miały okazję zobaczyć troszeczkę szerzej, w jaki sposób Kielczanie widzą ten problem. Mamy nadzieję, że dzięki temu te konsultacje będą pełniejsze, że one będą rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia.
Waszym zdaniem, co będzie najlepszym rozwiązaniem? Z przejście z sygnalizacją, bez sygnalizacji? Co jest takim optymalnym rozwiązaniem z waszego punktu widzenia w tym miejscu?
My zawsze opowiadaliśmy się przede wszystkim za sygnalizacją świetlną w tym miejscu, tak samo jak no, na ulicy Leszczyńskiej. To jest jakby bliźniaczy problem, ponieważ trzeba o tym powiedzieć. Na ulicy Leszczyńskiej projekt w budżecie obywatelskim, którego byliśmy współautorem, który wygrał głosowanie i który ma być realizowany, to nie tylko drogi dla rowerów, ale również przejazd z przejściem dla pieszych z sygnalizacją świetlną, przywrócenie przejścia na wysokości ulicy Leszczyńskiej. Tutaj części urzędników, części urzędników miejskich, a przede wszystkim u tych, którzy są skupieni wokół Miejskiego Zarządu Dróg, zdecydowanie zwycięża takie myślenie, że wszystko dla kierowców samochodów osobowych i najważniejsza jest przepustowość. W związku z tym piesi są spychani do podziemia albo muszą dodatkowo iść kilkaset metrów, żeby przejść na drugą stronę ulicy. My absolutnie się z tym nie zgadzamy. Zresztą mamy mnóstwo przykładów z miast, przede wszystkim zachodnich, ale też już polskich, większej aglomeracji, gdzie to myślenie całkowicie się odwróciło, bo miasto nowoczesne i nowoczesna metropolia to jest taka, która dba o zrównoważony transport, zrównoważoną mobilność i przede wszystkim w centrach miast patrzy na osoby piesze, rowerzystów, na pasażerów komunikacji miejskiej, a nie tylko i wyłącznie na wygodę przemieszczania się dla kierowców samochodów osobowych. I tutaj wiemy, że tamto Tamto przejście jest niebezpieczne. Jest to jedno z rozwiązań, oczywiście nie, nie, może nie jedyne, ale chyba naszym zdaniem najlepsze i przede wszystkim o wiele tańsze. Jest już ku temu precedens. Kiedyś Miejski Zarząd Dróg zamierzał i bardzo forsował projekt kładki dla pieszych na ulicy Grunwaldzkiej na wysokości Szpitala Wojewódzkiego. Udało się przekonać władze miasta, że nie jest to najszczęśliwszy pomysł. Powstała sygnalizacja świetlna i wszyscy są zadowoleni. Ta sygnalizacja świetlna była nieporównanie tańsza i jest wygodniejsza dla wszystkich. Przede wszystkim dla osób starszych. Ta kładka, którą proponuje na Alei Solidarności Miejski Zarząd Dróg, jest y, dla osób starszych przede wszystkim, bo przecież to, to dotyczy przede wszystkim osiedla Bocianek, który stał się taką wyspą, enklawą podcinaną od miasta, które wysiadają na przystanku koło Eksbudu. Szalenie kłopotliwa i szalenie niewygodna. Tam muszą nadrabiać drogi, muszą się wspinać, tylko po to, żeby, żeby kierowca nie zatrzymał się na światłach. Jakby alternatywa jest, jest jasna z naszego punktu widzenia. No ważniejsze są zdecydowanie interesy właśnie tych, których będzie coraz więcej w Kielcach, czyli osób starszych, a też jak starszych, to i też mających trudności z poruszaniem się. O nich się jakby w ogóle nie myśli. No a my staramy się w ramach naszych działań przypominać o tym. Całe szczęście, no mamy też sprzymierzeńców również wśród części urzędników miejskich i mamy nadzieję, że, że te konsultacje coraz częściej będą prowadzone właśnie w taki sposób, żeby ludzie faktycznie znali cały kontekst i mogli się wypowiedzieć, znając ten cały kontekst, czy chcą takiego rozwiązania, czy też nie.
Mówił Rafał Zamojski ze Stowarzyszenia Kieleckie Inwestycje. Dlaczego zatem Miejski Zarząd Dróg nie chce wybudować sygnalizacji świetlnej i zaoszczędzić pieniądze, a proponuje drogie i nieco uciążliwe rozwiązanie? Ponownie Jarosław Skrzydło z M Z D.
Nie można wybudować sygnalizacji w tym miejscu, ponieważ są przepisy określające odległości na danej klasie drogi pomiędzy poszczególnymi sygnalizacjami. Tutaj jest to odległość za krótka, jeżeli chodzi o skrzyżowanie z ulicą Świętokrzyską. Poza tym kładka wydaje się takim rozwiązaniem optymalnym, ponieważ dzięki niej nie ma żadnego punktu kolizyjnego. Jest to po prostu rozwiązanie bezkolizyjne, ale tak jak mówię, zobaczymy, jaki będzie rezultat konsultacji, no i później władze miasta będą podejmować stosowne decyzje.
Warto więc zabrać głos w tej sprawie. w w w kropka kieleckie inwestycje pisane razem kropka org. Następnie klikamy w baner poświęcony konsultacjom społecznym. Tam znajdziecie wszelkie informacje o alternatywnych formach przejścia przez jezdnię oraz narzędzia do samodzielnego wybierania projektów. Przypominam, że konsultacje w tej sprawie potrwają do osiemnastego czerwca. W magazynie reporterskim na dziś to już wszystko. Do usłyszenia.
R M F Max o regionie.